Dobra, możesz nagrywać.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem Adam. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować pewną armatę. Będzie nam potrzebne cztery piston bloki
Tak.
yy, lepkie, cztery slime bloki, stack obsydianu, trzydzieści dwa T N T, cztery repeatery, łuk z flame'em do metra, znaczy do wbijania na ziemię. I jeden drewniany guzik i siedemnaście redstone'u. No około siedemnaście redstone'a i lagi mam, no ale okej, mam ile F P S-ów? Mam siedemnaście F P S-ów, dobrze jest. Zaczynamy od budowania takiej małej podstawki. No, Hunter, ty się przywitaj.
Dzień dobry.
No,
Jestem sławny.
no, jesteś fejmem teraz.
I będę się... YouTube mnie zmienia tak bardzo.
No. A, i zapomniałem jeszcze, są nam potrzebne bloki redstone'u. Tak się zamyśliłem. Dobra. Yy, na mniejszą trzeba robić.
Jep, jep, jep. Ja wyrosłem z kilometra.
Tu mamy jeden repeater na pełno. Tu mamy jeden zwyczajny repeater. Teraz klik i bum, wywala. I zapamiętajcie, żeby nigdy nie kłaść jak jest to, bo wam wysadzi posadzkę.
No.
I to, co zawsze trzeba zmieniać. Potem rozwalić to i to. Zamienić.
I jeszcze coś pod koniec filmiku zapowiem.
No, pewnie jest armia.
Czyli czy już mogę?
No, już teraz mów, bo jeszcze to nie jest koniec filmu, ale
Dzisiaj może się pojawić filmik z serwera vertez kropka p l
może.
na Survival Games. Tak.
Żeby zbudować większą na dwa są potrzebne dwa slime bloki, dwa T N T i dwa T.
Zrobimy hunterówkę na Survival Games.
Tak, będzie kup w pół. Mhm. Można tak, o, mamy większe, a teraz wam pokażę, jak wbić metrem. No i to w bardzo podobny sposób.
Jep, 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 jep.
Przepraszam, ale jestem trochę chory. Dlatego ostatnio odcinków nie było, bo byłem chory i szkoła i tak. No i Hunter teraz ma ze dwóch, bo musi. No, żeby wbić się metrem, to po prostu najpierw wysadzamy takie, takie miejsce fajne, małe F P S.
Explosion.
Dobra, miałem wbite do pokoju.
Spoko, spoko. Mm.
To się wytnie.
Nie, nie wytnie się, bo mówiłem o czymś ważnym. Yy. Robimy teraz taką samą posadzkę. To ja za chwilę do was wracam. Hej, cześć, witajcie, ja już jestem po przerwie, bo musiałem coś zrobić. No ale dobra, teraz tło trzeba postawić tak. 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 Muszą być takie ale trzy żywioły. I...
Mam nadzieję, że nie, nie umrzemy na S G po y, dwóch minutach startu, ale, ale no lamimy, no.
Cicho, bo to miał być specjal, bym zrobił taki specjal na trzech widzów.
Masz cztery chyba.
A no to fajnie, no to mamy tak. No to to będzie konkurs na czterech widzów.
Bo jeszcze ja zapomniałeś o mnie.
A no przepraszam, jesteś moim widzem. Dziękuję ci, wierny widzu.
No. Je, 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 je.
Zapamiętajcie, żeby tutaj o były klocki. Bo inaczej może wam krzywo polecieć i w posadzkę może wam walnąć. Więc jak wysadziliście to, no to...
Hmm.
Hmm. No to...
Co? Już deathmatch? Co? What?
Nic jakby co nie ma, bo się pomyliłem przed chwilą. Tu, tu i tu się stawia.
What the fuck?
Tak, tak. Tak.
Fajnie, fajnie zarąbi-, zarąbiście. Żelazny mecz.
Fajnie, że już mniejsze lagi mam. Wtedy miałem po trzy, cztery F P S-y. I tak grałem. A teraz mam już mniej.
Masz ko-, kompas Dirta, ja mam z Diaksa.
Fajnie, tylko że ja mówię ci tak przy nagrywaniu. Przy nagrywaniu dużo F P S-ów ci to zabiera. Tak oto musi wyglądać.
A czym ty nagrywasz?
Bandicam. Dobry bardzo program. Mniejsze lagi. No Action jeszcze bym wolał. Postawię tutaj o guzika.
Jest, Action jest testowy na tydzień.
Co?
Action jest podobno testowy na tydzień.
Actiona można kupić.
No, ale jest wersja y, na tydzień darmowa, żeby sprawdzić, jak się, jak działa.
No ale ja nie chcę tam robić jakichś testowych czy nie testowych. Ja nie lubię. Ja mam jeden, jeden program, który wybrałem, to jest ten. Może, no renderuję w Sony Vegas Pro. jedenaście. jedenaście jest jedna z lepszych. Było trzeba ją kupić, no ale okej. Kupiłem renderowanie jest najlepsze. No po trzech kratkach możemy sobie tak opijać pięknie. No i to wszystko. No i hejo.